W domu Elżbiety Maryja wypowiedziała słowa proroctwa: Błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Słowa te urzeczywistniły się w czasie peregrynacji po archidiecezji poznańskiej. Maryja, nawiedzając parafię, ożywiała ducha wiary wszystkich ludzi, którzy wyszli jej na spotkanie, a oni błogosławili jej obecność i oddali jej swoje życie. Błogosławiona jesteś między niewiastami, Maryjo.
Błogosławiona jesteś, Maryjo, za Twoją miłość, którą nam okazałaś. Błogosławiona jesteś, Maryjo, za to, że pozwoliłaś mi uczestniczyć w tym wielkim wydarzeniu.
Błogosławię Cię, Maryjo, za to, że jeszcze bardziej rozpaliłaś we mnie miłość do Boga.
Błogosławiona jesteś, Maryjo, za to, że wnosisz w moje życie swój pokój i odwagę do działania.
Błogosławiona jesteś, Maryjo, że w czasie nawiedzenia dałaś mi odczuć Twoje macierzyństwo i opiekę i wnosisz w moją pasterską posługę spokój i nadzieję.
Błogosławiona jesteś, Maryjo, za Twoją miłość.
Błogosławiona jesteś, Maryjo, bo we wszystkim w Twoim życiu wypełniłaś wolę Bożą i nigdy niczego nie odmówiłaś Bogu.
Błogosławiona jesteś, Maryjo, i cieszymy się bardzo, że wniosłaś w nasze życie miłość, radość, wiarę, nadzieję i pokój.
Błogosławiona jesteś za to, że wniosłaś w moje kapłaństwo nową gorliwość.
Błogosławiona jesteś, Maryjo, bo w moje życie wniosłaś pokój.
Beatus qui venit in nomine Domini, błogosławiona jesteś, Maryjo, która w imię Pańskie przychodzisz do naszej archidiecezji gnieźnieńskiej. Cieszymy się na nawiedzenie i z całego serca pragniemy otworzyć nasze umysły, serca, rodziny, wspólnoty dla tej, która do nas przychodzi.